Witam serdecznie na kolejnym gniocie w kolejny piękny dzień. Pogoda przepiękna i dzisiaj spróbuję uwędzić kiełbasę, ale tym razem bez parzenia, za to z podpiekaniem. Na sam koniec wędzenia się podniesie temperaturę, zobaczymy, czy wyjdzie. Kiełbasę mam od rzeźnika, nie robiłem sam, no bo tam dla jednej osoby to nie ma większego sensu kręcić kichy, a Edziu tutaj już chyba wie, co się zapowiada, bo jak tylko zacząłem mówić o tym wędzeniu, to się tam położył. Przede wszystkim chodzi mi o to, żeby zobaczyć, czy ona działa po zimie, czy wszystko jest w porządku, bo znajomi ze Szczecina wymyślili, że jak do mnie zajadą za jakiś czas, tam na wiosnę pewnie, żeby się złożyć, kupić sobie ćwiarteczkę, może połówkę świniaka i właśnie przerobić na wyroby. To dzisiaj tak testowo kilka kiełbasek sobie uwędzę, zobaczę, czy wszystko jest w porządku. No i taka świeżo wędzona kiełbaska to jest przepychota. Wiadomo, pierwsze co, naprzynoszę jakiegoś liściastego drewna, żeby narobić żaru, żeby się przepaliło, żeby trochę wyszła z tego wilgoć, a kiełbaska w domu już się suszy od dłuższego czasu. No i mamy zamontowane kilka gałązek brzuski, kilka dębinki, troszeczkę chrustu na rozpałkę. Panie, ale brzuska to się nie nadaje do wędzenia. Wiem, to jest tylko po to, żeby nabrało to temperatury. A potem to już będziemy wędzić jabłonką. Ja to już od dawna te wędzę jabłonką, no bo kupiłem tego sporo. Była okazja, pan tam wycinał stare jabłonki, przesuszona, elegancka. No i dobra, już się powinno rozpalić. Taką mam nadzieję. Odpalone z 20 sekund temu, a już dym zaciąga tutaj. No i bardzo dobrze. Co teraz potrzebujemy? Potrzebujemy termometr zamontować, żeby wiedzieć, co się tam dzieje w środku. Lecę po ten bezprzewodowy, to potem wiecie, emu się weźmie czy coś na spacer, to będę miał w kieszeni, jaka jest temperatura. Termometr zamontowany. Wygoda jest z tym bezprzewodowym, że hej. No i już mamy w środku 29 stopni. Bardzo szybko się nam nagrzewa, bardzo ładnie zaciągnęło. No troszkę niech się wypali tam z pół godzinki, może ciut dłużej, żeby ta wilgoć wyszła. Dorzuci się jabłonki, się przyniesie kiełbaskę. No już chyba wie, o co tutaj chodzi, bo się kręci i kręci wokoło. Chwilka minęła i już maszynka pyka, że jest za ciepło. No 88, 93, leci temperatura. Dobrze, niech się wygrzeje, ta wilgoć wyjdzie, potem się dorzuci jabłonki, przymknie drzwiczki i przyniesie kiełbasę na przesuszenie najpierw. Jeszcze takie pół godzinki na otwartym będzie, a potem na zamkniętym. No jeszcze chwila, niech te brzuski się powypalają, a przy okazji motorek wytargany, bo wczoraj wieczorem tylko gniota złożyłem, sobie myślę, podładuję mu akumulator, bo dzisiaj będę wędził, będzie czas, to może tam świecę trzeba mu wyczyścić, może się zapowietrzył, gdzieś układ paliwowy, ale tak się podładował parę minut, już późno było, taka szarówka, a mówię, a nacisnę mu ten guzik, zobaczę, czy akumulator się ładuje, czy kręci. A on tylko zakręcił ze dwa razy, trzy i odpalił. Tylko pup, pup, pup i poszło.
No i bajka. I sobie jeszcze rundkę w koło komina zrobiłem. No bardzo przyjemna jest pogoda. Ciekawe, czy teraz odpali. Mam nadzieję. Ssanie odpalone. Tu jest ssanie odpalone i próbujemy. Edziu szału dostaje, jak motorek odpalam, bo myśli, że gdzieś jadę. Nigdzie nie jadę, wędzimy kiełbasę. On niech sobie pochodzi po prostu, daj spokój. O, chodź tu. No, już się uspokój. O, i mnie łapie i mnie trzyma, żebym nie jechał. Nigdzie nie jadę, nigdzie nie jadę. No już się uspokój, za nogę mnie łapie. Jeździ, skręca, hamuje, można się wybierać na wycieczkę, tylko jeszcze olej sprawdzę, bo coś mignęła mi tam kontrolka, ale patrzcie, jak się indyk ładnie nosi. I tak od rana, i tańcuje wkoło tej indyczki, i tańcuje, i chodzi, i gulga, a ona niewzruszona na jego zaloty. Chyba jeszcze trochę musi podrosnąć, trochę dojrzeć płciowo, bo tak wygląda, że ona nie wie, o co chodzi. Za to on wygląda, że wie, o co chodzi. Ale nie jest zbytnio nachalny. Czeka na odpowiedni czas. O, i tak sobie jeszcze, nie wiem, powietrzem strzela? Ciężko to określić. Dźwięk taki, jakby ze sprężarki poszło powietrze. Dobra, dolałem troszkę oleju. Wygląda na to, że jest w porządku. Kontrolka zniknęła. Oby tak dalej. A tutaj już się troszkę przepaliło. Już nie dymi. Dorzucam jabłoneczkę. Trochę przymknę, żeby nie było wysokiej temperatury. I zaraz lecę po kiełbasę. Ładnie już czuć jabłonką na całym podwórku. To lecę po kiełbaskę. Dużo jej nie ma tam. Ja wiem, z 8 sztuk. 8, no. Ale ładnie wyschła, suchutka. Suchutka skórka. Ładnie na kijku zawinięta. Proszę uprzejmie. Same smakołyczki. To lecimy wrzucić. Niech się nam wędzi. Na razie na otwartym, znaczy na otwartym wieku, ale zamkniętej tej palenisku. Niech się jeszcze dosuszy z pół godzinki. No i potem zacznie się proces wędzenia właściwego. A za ten czas idziemy zanieść królikom trochę pietruchy, bo udało mi się taką ładną kupić. Każdemu po troszku, tak dla smaku. One to lubią. Co tam, panowie, u was słychać? Bo koleżanki to siedzą na swoich miejscówkach. Łatka w piwnicy, Ruda w budzie. Nawet nie wyszły, jak im dałem. Tam za jakiś czas pewnie wyjdą. Rano to latały. Jadły razem obok siebie. No i super sprawa z tymi karmniczkami. Proszę.
To ci można tu położyć. O, to smakuje. I tobie też damy. Z tymi karmniczkami super sprawa, bo się paszy tyle nie marnuje, bo nie rozwalają. Smacznego, kolego. Dobry? No to dobrze. A ta maszynka mniej więcej po całym podwórku mi sięga. 37 stopni na obsuszaniu, to ok. Z pół godzinki minęło, lecimy przymknąć klapę, podnieść temperaturę i się tam pokisi ta kiełbaska. Ze 3-4 godzinki przed podpiekaniem. No to przymykamy starym sposobem na kija, żeby był przepływ tego dymu. Dosyć mocno kopci, no bo tu jest całkiem zamknięte. To uchylę mu o jeden ząbek. Zaraz się łoparzę i tyle z tego będzie. O jeden ząbek, żeby miało więcej powietrza i mniej będzie dymiło pewnie. No i czekać, czekać, patrzeć, obserwować. Temperatura rośnie już 46. Małe usprawnienie zrobiłem, bo tutaj, gdzie był ten termometr, czyli tutaj jak mamy ten otworek, to jest kilka stopni niższa temperatura niż tutaj, gdzie kiełbasa, bo nie ma dzisiaj długich pęt, po jednym tylko. No i zamontowałem na wysokości takiej, jak jest kiełbasa. No i ma to znaczenie zdecydowanie, znaczy zdecydowanie, no parę tych stopni, jak nie nawet paręnaście, jest chłodniej u góry. I to może być powód, czemu kiedyś mi się na przykład kurczaki nie dopiekły w środku, mimo że niby była dobra temperatura. Dobra to była, ale niżej, a wyżej jest troszkę niższa. A ty, Edziu, co? Studnię kopałeś? Bo wymieniałem wodę w basenikach im i tutaj jest wąż pęknięty, troszkę leje się woda, to on ma zajęcie, się nią bawi. Tylko że jak już wodę zakręciłem, to kopał i kopał w tym miejscu. Myślał, że może znowu będzie mu leciała, co? A teraz mamy 53 stopnie. Tak staram się utrzymywać między 50 a 60, nie więcej. Potem na podpiekaniu to zrobimy dużo więcej. No to zabieramy się za robotę, pilnowanie wędzarni. Sobie się poopalam, pogram w szachy. A jakby była za wysoka temperatura, to będzie mi tu pikało. W międzyczasie przyniosłem dinozaury do namiotu. W namiocie jest ciepło, ale nie jest jakoś bardzo gorąco. Tutaj jest otwarte, przez te okienka jest nawiew z każdej strony. No to nie jest źle. No i plan był taki, żeby tutaj trochę polatały, zanim Edzia zamkniemy. Niech on się z nimi oswoi. Już tak nie lata wkoło namiotu. Już chyba załapał, że to swoi. Perełka.
Ty też pamiętaj, że to swoi. I nie drap za bardzo tego namiotu. Gdzie ty tam jesteś? Żebyś dziur nie narobiła, bo się całkiem rozklekota. No tak on już jest trochę rozklekotany, szczególnie te okienka popuszczał, ten materiał się rozleciał. No ale myślę, że nie wyskoczą. Będziemy zaglądać, będziemy pilnować. No, jak one do Edzia lgną. Edziu, ostrożnie. One to tak mają. Jak się da, to się pchają. Dobra, zajrzymy do tej kiełbasy. Temperatura ładnie się trzyma. 54 na górze. Na górze, czyli tam, gdzie jest kiełbasa. Już dobre ponad 2 godziny siedzi. I zobaczymy, czy już łapie kolorku. Powinno, już powinno być tak ładnie zarumienione. A czy jest? Zaraz się okaże. O, ładnie się zarumieniła kiełbaska. No bardzo ładnie. O to właśnie chodzi. No to jeszcze z godzinka na takiej temperaturze i potem podpieczemy. Czyli akurat tak 3,5 godziny gdzieś do 4 potrzymam i na końcu z pół godziny na wysokiej. Ale kolorek jest już piękny. Trzeba pilnować te towarzystwo raz, żeby oni nie powychodzili, bo jak on tutaj próbuje, Edziu, zapomnij, weź go, nie strasz. No, spokojnie. To swój. I żeby perełka do nich nie weszła. Tak patrzę, że jest tutaj. Zaglądam z tej strony, a tu jej nie ma. Ona się pod to gdzieś tu zapeklowała. Perła, gdzie ty tam wlazłaś? Jest to. Tak ci cieplej, co? Tylko się tam nie zaplątaj. Tak zostaniesz w tej folii. No, coraz dalej idzie. Perełka to lubi ciepło. No co, nie będziecie wychodzić? No zobaczymy. Na razie jest dobrze. No to jak tak dzisiaj dla każdego coś dobrego, to wy macie pekinkę. Tyle ja zjadłem, reszta dla was. Częstujcie się. To im smakuje. 3 minuty nie będzie śladu. Kiełbaski ładnie już nabrały koloru. Otworzyłem drzwiczki, dołożyłem jabłonki. Zaraz, no już się rozpoczął proces podpiekania. Patrzcie, jaki to ma pyszny kolorek. Nawet wyjmę trochę, bo naprawdę. A zapach to aż za chałupą się roznosi tej kiełbaski. Piękna sprawa. No i teraz można by ją sparzyć, ale ja jej nie będę parzył. Ja ją dzisiaj podpiekę tak testowo, tylko ustawimy sobie termometr. No i ładnie, końcówka jest gdzieś tak jak kiełbasa, nawet zrobię tutaj, jak u góry kiełbasa. O, i żeby tutaj było dosyć wysoko. Swoją drogą to dzisiaj jest dobry dzień, żeby te dinozaury puścić do namiotu. Kiedy on lata, to się trochę oswoją, a beze mnie to on tam nie chodzi, bo on tu ma takie zapachy, że jak ja się kręcę koło wędzarni, to i Edziu. No i bardzo dobrze.
A kiełbasę będę parzył, aż nie osiągnę ponad 70 stopni w środku i sprawdzimy. Aj, nie chce się nabić tak łatwo. O, sprawdzimy, ile teraz mamy w środku. Ale pewnie nie będzie za dużo. O, 40. Gdzieś tak. No to jeszcze, no ponad 40 będzie, bo naciąga. Ale na pewno do 70 to jeszcze daleka droga. Także niech się robi. Przymykamy, żeby trzymało temperaturę. Drzwiczek nie zamykamy. Niech się pichci. Przymknąłem wieko, bo na samej górze nie chciała za bardzo rosnąć temperatura. A teraz jak przymknięte, to urosła 85. Elegancko. No i tak podtrzymamy, aż tam urośnie. W środku, żeby kiełbasa była dobrze wypieczona. Może nawet ją trochę za długo przetrzymam, bo ja lubię taką dobrze spieczoną. I zrobiła nam się pora, że trzeba towarzystwo puścić na zielonkę. Niech lecą. Edziu dostał obiad, ale mam dla niego jeszcze kiełbasę w bonusie. Ale on mi tu nakopał, teraz brama się nie chce otworzyć. Łek, ile tego piachu nasypał. No, lećcie, lećcie. Mam dla niego kiełbasę, tylko że nie wędzoną, no bo po co mu wędzić. Lecimy zobaczyć, jaka tam temperatura jest. Ile już tam mamy stopni w środku? Ile pokazuje? 55. No to jeszcze troszkę, bo wbite jest u góry w kiełbasę ten termometr. No to jeszcze trzeba poczekać. Ponad 70, żeby nie była czasem surowa. Wolę, żeby była za bardzo spieczona niż za bardzo surowa. No i zobaczymy, jak tam towarzystwo się dogaduje. Cała trójeczka jest? Jest. No i dobra. Pooglądajcie sobie kurki przez kratę na razie. Dzisiaj przez kratę. Trochę dni minie, tydzień, dwa, podrośniecie i pochodzicie z nimi. Niech się z wami zapoznają, żeby was nie ganiały, nie dziobały. Wiadomo, o co chodzi. Panie Indyku, chodź śmiało. Zobacz, co tutaj jest za towarzystwo. Indyka to chyba za wiele nie interesuje. No ale tam spojrzy zawsze. Trochę te swoje zapachy poznają. Myślę, że temperatura jest już odpowiednia, bo z 10 minut temu zaglądałem. To było ponad 70 stopni. Edziu troszkę szczeka, bo tam konie stoją przed chałupą. Tam jest stadnina za lasem, czasami tutaj jeżdżą, ale dla Edzia mam kiełbaskę, tylko że nie uwędzoną. Edziu! Masz, skosztuj, trzeba by nie mdłe. A my wyciągamy.
78 stopni pokazuje. No to chyba już dobra. No to wyjmujemy i kosztujemy. Najważniejsze, żeby nie była surowa. Jak nie, ale nie powinna być. No jak na samej górze ma prawie 80 stopni, to powinna być dobra. Aż mnie termometr poparzył. Drewno to tak nie przewodzi, to chyba je zabiorę. No prezentuje się smakowicie. Smakowicie to mało powiedziane. A jak pachnie pięknie. No to lecimy skosztować. Pachnie przepięknie. Ale pytanie, jak smakuje. No, zrobiona, zrobiona. Wygląda dobrze. A teraz smak. Petarda. Pierwsze wnioski na gorąco. Na gorąco, bo i kiełbaska gorąca. To nie przy parzeniu, tylko przy podpiekaniu jest twardsza skóra i jest mniej soczysta ta kiełbasa. Jest taka twardsza. Ale to jak kto lubi, mi to smakuje bardzo. Poezja. Inna jest niż parzona. Taka jest idealna, trochę taka jakby z ogniska podchodziła, coś takiego. Ale tak fajnie tym dymem przeszła. Ona by była idealna do żurku, fasolki po bretońsku, do bigosu, do takich rzeczy. Ma bardzo dużo smaku w sobie i nie jest taka rozpływająca się w ustach, jak wtedy, kiedy ją parzymy. No, jako taki dodatek do różnych dań, to lepsza jest podpiekana. A parzona, myślę tak, żeby sobie zjeść, to chyba bym wybrał parzoną, bo parzona taka jest, wiecie, delikatniejsza. No dobra, dinozaury, wracamy do chałupy, bo dzisiaj to wyjątkowo długo byliście na dworze. Co prawda pogoda dopisuje, no ale tak pomału, pomału będę was przyzwyczajał. Jeszcze chcecie się napić? Nie, no dobra, to lecimy. Chodź do kartonika, tak będzie najprościej. Boję się was puścić, żebyście po prostu za mną poszły do domu. No bo wiadomo, tu wszyscy chodzą, się przestraszycie jakieś gęsi albo kogoś i może być ambaras, jak do lasu polecicie. Co do kiełbasy, to wyjątkowo słona się trafiła. Nie wiem, czy taka się uwędziła, znaczy zrobiła panu rzeźnikowi, czy jak. Albo może i tak, jak się parzy, to wiecie, to ta sól się trochę w wodzie rozpłynie. A tak to jest bardziej słona. Dobra, lecę z nimi. Dinozaury już w chałupie mają wysprzątane. Niech spokojnie sobie odpoczną, ale dzisiaj sporo godzin pobiegały, to powinny dobrze spać. A jak one dobrze śpią, to i ja dobrze śpię.
Co do kiełbasy, to podpiekana w porównaniu do parzonej wyszła twardsza, ma twardszą skórę i jest zdecydowanie bardziej słona, tylko z tą słonością to nie wiem, czy po prostu taką partię trafiłem u pana rzeźnika, czy to jest to, że jak się parzy kiełbasę, to trochę ta sól się wypłucze. Ta by była idealna jako dodatek właśnie do bigosu, do jakiejś fasolki, do takich rzeczy, by była dużo lepsza niż parzona. Ale taka na kanapkę albo z chlebem z bułeczką sobie zjeść, to bym wybrał parzoną. Także co komu potrzeba, tak można sobie wycyrklować. I na dzisiaj to wszystko. Ja się z Wami żegnam, zapraszam na jutro na 7 rano. Na razie, cześć!